Witam wszystkich serdecznie. Wczoraj testowałem ogniwa Samsunga. No i zobaczcie, wyniki są zadowalające. Z napięcia 4,17 rozładowały się do 4,40. Ta ma 4,41, ale zobaczcie na ich pojemność. 2,569 na drugim kanale, czyli druga bateria 2,573, rezystancja 22 ohmy. Na trzecim kanale, czyli trzecia bateria 2,555, 24 ohmy. I czwarta bateria 2,537, 21 ohmów. Pierwsza też ma 21 ohmów. Także wyniki są bardzo zadowalające. Ja robię baterie, regeneruję baterie, robię na zamówienie baterie, robię też obudowy do baterii. Także gdyby ktoś reflektował, to zapraszam do kontaktu ze mną. Pozdrawiam, cześć.